Ruszył pochód radosny i rozśpiewany. Z kwiatami, z piosenką, z okrzykami na cześć ukochanego nauczyciela i opiekuna mijają trybunę kolumny młodzieży.
Z tydzień czy ze 2 tygodnie wcześniej to był taki, można powiedzieć, napięcie się odczuwało, bo szyły kobiety flagi, szturmówki, flagi biało-czerwone. W stolarni instytuckiej dorabiano do tego drzewce. I to drzewce były niektóre bardzo długie, bo to też zależało, prawda, żeby taka instytucja w odpowiedni sposób się pokazała, że tych szturmówek. Więc takie przygotowania. No ale też i były jeszcze, każda instytucja czy szkoła musiała nieść jakieś plansze, na której był na przykład Stalin, na której był tam Lenin, czy na jakiś inny, prawda, Rokossowski. I te portrety były niesione przez kilka osób, bo to były dużego formatu, na płótnie, malowane, jak na przykład w instytucie zrobiony został potężny portret Stalina. Każda instytucja, każda szkoła, były zbiórki na placach, przed szkołą, przed instytucją i wszyscy szli gremialnie w pochodzie na jedno miejsce w Puławach, a mianowicie na plac sportowy. Tutaj, gdzie obecnie jest Izabeli Hotel, gdzie jest kościół garnizonowy, no i tam stoją te jeszcze PKO, czy tam jakieś inne te budynki. Więc tam było ten, można powiedzieć, ten punkt zborczy. Tam natomiast były organizowane na przykład takie punkty sanitarne, tam jeszcze doktor Pakowska miała z pielęgniarkami, takie zrobione było jakby namiot, gdzie, prawda, było łóżko, czy tam dwa łóżka, no i w razie czego, jak ktoś by zemdlał, czy zasłabł, to tam, prawda, mógł otrzymać pomoc medyczną. I teraz wszyscy czekają na tym placu, w tych, można powiedzieć, pogrupowane te instytucje, wszyscy ustawieni mniej więcej w takich kolumnach, czekają na przemówienie Gomułki.
No więc przemówienie się odbyło przez megafony. Trudno tam było nawet coś zrozumieć, bo te megafony, dawniej to nie było takiego sprzętu akustycznego, jak jest obecnie, ale to wszystko skrzeczało, piszczało, zgrzytało. Także no, wreszcie taki odbył się te przemówienie i wtedy po kolei, po kolei wszyscy wychodzili na miasto, znaczy przez ulicę Lubelską. Ale proszę sobie wyobrazić, jak ta Lubelska wyglądała. To nie było gładko, tak jak teraz asfalt, żeby można było wygodnie iść, ale kocie łby. To był taki tłum, można powiedzieć, idący w ciszy. Z tym, że orkiestra grała, no to było zagłuszane. No i przed trybuną były odpowiednie osoby, prawdopodobnie te osoby dostały kwiatki i te kwiatki były rzucane, prawda, na trybunę. A tam, prawda, władze miasta, komitetu tutaj powiatowego z podniesionymi rękami witali te tłumy przechodzące przed trybuną.
Cześć wam, przyjaciele radzieccy, którzy pomagacie w budowie naszej socjalistycznej ojczyzny.
Ja tutaj mam szereg takich fotografii wykonanych w 51, 52, 50., 60. latach, gdzie patrząc na te zdjęcia widzimy niesamowite tłumy gapiów. To rzeczywiście było dużo dzieci, młodzieży, no i starszych ludzi, bo to było pewną rozrywką, sensacją. Poza tym później odbywały się wieczorami takie, można powiedzieć, imprezy, tańce, na podłogi były układane. Ale co najciekawsze, to było to, że później można było kupić kiełbasę bardzo dobrą, można było kupić jakieś, prawda, i nawet tkaniny, tam kobiety nieraz kupowały sobie to pończochy, to jakieś inne przedmioty, a to samochody podjeżdżały, na których były do sprzedaży różnego rodzaju artykuły spożywcze, no piwa, beczki, piwa tego to było bardzo dużo. No i wtedy wszyscy się gościli, wszyscy, prawda, na tym placu spotykali się. No i później było dużo leżało tam gdzieś, prawda, na ławkach po takiej libacji, ale nikt nie był wtedy zatrzymany, nikt nie był aresztowany, bo to było święto pracy, więc każdy miał prawo nawet sobie wypić więcej i, prawda, gdzieś tam sobie odpocząć na zielonej trawce albo na ławce gdzieś, prawda. Były listy wprowadzone, że idąc na pochód trzeba było się podpisać. I to prawdopodobnie mogło wpływać później na premię, może na jakieś inne, prawda, profity. Można powiedzieć, młodzież, no młodzież to szła z entuzjazmem. To trzeba przyznać, bo ta młodzież się popisywała. Idąc, prawda, w takim pochodzie, to oni tam jakąś gimnastykę, to jakieś, prawda, tam miały w rękach jakieś wstążki kolorowe, a to takie tańcząc, prawda, w jakiś rytm orkiestry. Także to było takie, można powiedzieć nawet, że wyczuć można było, że nawet ludziom to się podobało, bo to była w pewnym sensie rozrywka. To na początku to byli ludzie przy władzy, naprawdę, no bardzo niektórzy byli ograniczeni. Naprawdę, to byli ludzie, którzy wierzyli święcie, święcie wierzyli, że ten system, on się sprawdzi, że to będzie lepiej. No wie pan, no jeśli w tamtym czasie ludzie, którzy gdzieś pochodzili z takich, prawda, tam wsi i oni raptem dostają, proszę pana, władzę, no to pan sobie wyobraża, co to się działo. To było coś niesamowitego. I tutaj ja panu pokażę zdjęcie. Ja tutaj go mam. Zdjęcie Ormo. I idący po cywilnemu, każdy inaczej ubrany i z pepeszą czy jakimś innym karabinem w tym. Tutaj gdzieś ono jest. Także to, zresztą to warto nawet i pokazać. Idzie z wąsami staruszek i on w pepesze ma, czy tam jakiś inny pistolet maszynowy. Nie wiem, co to jest, zaraz zobaczymy. <laughs> Gdzieś tutaj miałem takie zdjęcie. Oto tu jest nawet. O, no to przecież i młodzi, i starsi. I tutaj nawet na tym zdjęciu mam 3 nazwiska. Jak się nazywali.
Wszędzie, w całej Polsce naród radośnie obchodzi swoje święto. Jutro znów ruszą maszyny. Staną do pracy robotnicy, chłopi, inżynierowie, nauczyciele, by dumne słowa transparentów i haseł stały się rzeczywistością.